Silva Rerum.
Czyli w Staropolskim Ogrodzie Rzeczy.
Władysław Zawistowski.
Konrad Mielnik, zapraszamy. Witamy pięknie. Sejmiki, korupcja, nepotyzm. Chciałoby się zapytać, jak dalece te zjawiska są podobne do tego, co można zaobserwować dziś, a jak dalece są różne, szczególnie w ocenie.
Dobre pytanie, Konradzie. No ja myślę, że w takiej praktyce życiowej są niezwykle wprost podobne. Natomiast różnimy się zasadniczo my od ludzi XVIII, XVII wieku w ocenie tych relacji, zachowań, sytuacji społecznych. To, co wówczas uchodziło za coś akceptowanego lub nawet pożądanego. Dzisiaj oczywiście jest absolutnie niedopuszczalne chociażby promowanie własnej rodziny do jakichś stanowisk państwowych, czy, co bardzo też jest ciekawym aspektem, chociaż nie do końca sobie z tego zdajemy sprawę, wówczas istniało również coś takiego jak, powiedzielibyśmy, zamówienia publiczne. Tak? Natomiast nie istniało coś takiego jak przetargi i to jeszcze obudowane różnymi przepisami i procedurami.
No tak, zamówienia publiczne w czasach przedprzetargowych, można powiedzieć, ale jeśli chodzi o owo wcześniejsze zjawisko, myślę tutaj o nepotyzmie, to wszystko zależy również dziś od punktu siedzenia.
No oczywiście. No, od wielu okoliczności. Wszystkim, którzy obserwowali tą, można by powiedzieć, nieomalże intronizację Donalda Trumpa, tak, sprzed niedawnego czasu, no to chciałbym zwrócić uwagę, że on był otoczony rodziną, tak? Żona, synowie, zięć. Otóż wszyscy ci członkowie jego rodziny już w pierwszej kadencji prezydenckiej zajmowali wysokie stanowiska. To samo już za chwilę możemy się spodziewać nastąpi w przypadku drugiej kadencji.
No właśnie.
No ale to są kwestie personalne, natomiast jeśli chodzi o to, co nazwałem zamówieniami publicznymi, to mam tutaj przed sobą taki niezwykle smakowity fragment pracy naszego gdańskiego wybitnego historyka profesora Edmunda Kizika. Mówię smakowity, gdyż dotyczy właśnie smakowitych specjałów. A mianowicie w roku 1646 miało miejsce bardzo ważne wydarzenie, bardzo pamiętne w dziejach Gdańska. Chyba już o tym wspominaliśmy, a mianowicie Gdańsk odwiedziła królowa Ludwika Maria Gonzaga, poślubiona per procura królowi Władysławowi IV Wazie, która już jako królowa Polski przybywała do Rzeczpospolitej. Odbywała podróż lądową przez kraje niemieckie i od zachodu, od Lęborka wjeżdżała do Gdańska. Plan był taki, że w Gdańsku powita ją król Władysław. No i gdańszczanie przygotowali ogromne fety. Były różne łuki triumfalne, bramy triumfalne, były pokazy fajerwerków, zabawy ludowe, festyny, a także przedstawienie opery włoskiej. Pierwsze w dziejach Rzeczypospolitej. No ale pojawiły się komplikacje. Posłuchajmy, co się takiego wydarzyło. Bez wątpienia ze szczególnym rozmachem przygotowywano się w Gdańsku na przyjęcie pary królewskiej Władysława IV i jego narzeczonej księżnej mantuańskiej Ludwiki Marii w 1646 roku. Do Rady Miejskiej przesłano szczegółowe zamówienie. Potrzeby do kuchni. Plany pokrzyżował bolesny atak podagry, który zwalił Władysława z nóg. Otyły i schorowany władca pozostał w Warszawie. Leżąc w łóżku bez ruchu, oczekiwał na przyjazd królowej, jak odnotował kanclerz wielki litewski Albrecht Stanisław Radziwiłł. Zmusiło to do pewnej zmiany planów, lecz i tak przesłany tutaj tytuł Regestr potrzeb do samej tylko kuchniej królowej jej mości na 3 dni we Gdańsku. Imponuje rozległością i wysokością poniesionych kosztów. Na długiej liście wyszczególniono m.in. 40 wołów dobrych żywcem, 50 cieląt, 150 owiec, kapłonów tłustych kop 24, kurcząt kop 24, 30 saren, 60 zajęcy, 10 kop kuropatw, 5 kop jarząbków, 8 kop cietrzewi, 10 kop kwiczołów, 10 kop drozdów, 40 głuszców i innego ptaszstwa drobnego 30 kop. 300 drobniejszego ptaszstwa na pół miski, 100 wieprzków przekarmionych, 25 wieprzów karmnych żywcem, 100 szołder westfalskich, 15 kiełbas toruńskich, 200 funtów salsesonów, 6 kop ozorów wędzonych, 200 kop ślimaków, łososi i pstrągów świeżych, co może być najwięcej. Jedna kopa łokietnych szczuk do galaret, ostryg świeżych, co może być, 40 baryłek ostryg solonych. Zwraca uwagę ilość mięsiwa, a także drobnego ptactwa, szczególnie cenionego przez współczesnych jako zakąski. No, tu skomentujmy, to jest tylko dwór.
I to na kilka dni.
To są tylko 3 dni i to jest tylko dwór królowej.
Właśnie.
Tutaj może wyjaśnijmy, że salcesony, no to możemy się domyśleć, to są salcesony, natomiast szołdry westfalskie to są szynki. Szołdra to jest szynka.
Szynka.
Tak. No to oczywiście nie koniec, no bo jeszcze poza tym konfekty, korzenie, sery olenderskie, sery proste, sery twarożne. No i oczywiście piwnica z winami. Z cenionym przez polską szlachtę Węgrzynem 50 beczek. Petersemindem 10 fasek. Z winami ryńskimi, francuskimi oraz piwem białym bydgoskim 60 beczek, kowieńskim 20 beczek, gdańskim 60 beczek, czarnym jęczmiennym. Nie zapomniano również o chlebie białym, pszennym do stołów 3000 bochenków. Do tego jeszcze zamówiono 6000 bochenków innego rodzaju chleba, 400 świec białych lanych, stołowych oraz świec żółtych. Do stajni królewskiej miano dostarczyć 5000 korców warszawskich owsa, to jest korcy gdańskich 6668, czyli 150 łasztów gdańskich, 60 brogów siana i 30 brogów słomy.
Cóż to był za dwór? Musiał być bardzo liczny.
No,
Ja już pomijam te wszystkie wyliczenia, ale ten chleb pszenny, 3000 na 3 dni, czyli po 1000 dziennie, tak?
przyznam szczerze, mnie to też zdumiewa. Muszę kiedyś Edmunda Kizika spytać, jak to właściwie było z tą królową. Ja się domyślam, że tu chodzi o takie wielkie przyjęcia, które wydawano nie tylko dla tego. Dwór wydawał to przyjęcie, natomiast wśród gości byli mieszczanie, nawet być może częściowo i pospólstwo miejskie, no bo to rzeczywiście było takie ogromne święto dla całego miasta. No niemniej to było konkretne bardzo zamówienie, ale to nie było zamówienie płatne z kasy królowej Ludwiki Marii. To gdańszczanie mieli po prostu ufundować swojej królowej. No, Rada Miejska dość się zatroskała nad tym zamówieniem. Było ono rzeczywiście potężne.
Też bym się zatroskał.
Tutaj wchodziły w rachubę bardzo ważne koszta. No ale cóż, rajcowie westchnęli i przystąpili do realizacji. Ale żeby zminimalizować jakby no, te straty, które musiała ponieść siłą rzeczy kasa miejska, wybrali bardzo proste wyjście, a mianowicie
No ciekawe.
zamówienie pod względem organizacyjnym stanowiło trudne zadanie. Z drugiej strony wielkie zamówienia umożliwiały uzyskanie bardzo godziwych prowizji.
Członkowie Rady Miejskiej dokonali podziału największych zamówień. Na tym przykładzie widać korzyści, jakie ze sprawowania władzy czerpali patrycjusze. Wśród osób, które otrzymały hurtowe zlecenia handlowe, byli prawie wyłącznie członkowie władz miejskich z głównego miasta. Rajca Mikael Wider otrzymał zlecenie na dostarczenie ubrań dla trębaczy i doboszy. Rajca Nataniel Schmiden na ryby i drewno opałowe. Rajca Johann Rossel drób, ptactwo, dziczyznę i korzenie. Rajca Salomon Gize wino i piwo. Rajca Konstantin Brandt wyroby cukiernicze i świece. Rajca Kolmer siano, słomę i chleb. No i tak dalej, i tak dalej, można to mnożyć. Tych rajców tak znowu wielu nie było, kilkunastu ludzi się po prostu doskonale na tym obłowiło, no bo wystawili rachunki, które tak czy inaczej zapłaciła kasa miejska, a w tych rachunkach była oczywiście ich prowizja. Nie było tutaj żadnych przetargów, jakbyśmy to dzisiaj nazwali, nie było żadnej próby jakby obniżenia kosztów, tak? Po prostu wydano ogromne pieniądze. Ale to jest taki przykład już bardzo szczegółowy. Nikt wówczas oczywiście nie uważał, że stało się coś niestosownego, czy tym bardziej nielegalnego. No oni byli u władzy, więc siłą rzeczy mieli korzyści płynące z pozycji, którą zajmowali. To była sytuacja wyjątkowa, jednorazowa, najdosłowniej jednorazowa, bo wedle wiedzy historycznej, którą mamy, nigdy tak wielkiej fety na cześć polskiego monarchy, no, czy w tym wypadku monarchini, Gdańsk nie urządził. Wielokrotnie tutaj przyjmowano wizyty królów, ale nigdy to aż tyle nie kosztowało i nigdy nie było aż takiej wielkiej fety jak wówczas. Więc możemy przyjąć, że to było wydarzenie wyjątkowe, jednorazowe. Natomiast chciałbym opowiedzieć również o pewnych, no nazwijmy to zachowaniach, które stawały się czymś systemowym, tak? Takim pewnym procesem. Tutaj bardzo ciekawą kwestią jest kwestia orderów. Jak być może słuchacze naszych poprzednich audycji pamiętają, bo o tym mówiliśmy kilkakrotnie, z tymi orderami bardzo długo był wielki problem.
No właśnie.
W imię równości szlachta nie chciała się godzić przez właściwie stulecia na żadne propozycje płynące na ogół ze strony kolejnych królów, no i jakichś takich wyróżnień, tak? Czyli z jednej strony zakazane były najformalniej, zakazane były tak zwane tytuły arystokratyczne.
Jedynym wyjątkiem był tytuł książęcy, który nosili potomkowie dawnych władców Rusi, tak zwani książęta litewsko-ruscy. No, najbardziej znane rody tutaj to na przykład Wiśniowieccy, no, czyli Jeremi Wiśniowiecki, wielki wódz, i jego syn Michał Korybut, król Polski. Tak? No ale Wiśniowieccy wymarli. Spośród tych pozostałych rodów litewsko-ruskich, no wiele z nich, prawdę powiedziawszy, z czasem tak zubożało, że gdzieś tam roztopili się w tym morzu takiej szlachty średniej czy nawet niższej. Natomiast do największej potęgi, zwłaszcza w XVIII wieku, doszedł niewątpliwie ród książąt Czartoryskich. I tego tytułu nikt nie kwestionował. Podobnie było na przykład z Ogińskimi, Sanguszkami, ale już Radziwiłłowie czy Sapiehowie to są książęta Rzeszy Niemieckiej. Oni otrzymali te tytuły później, to nie były tytuły jakby pradawne. Tak czy inaczej tych tytułów w zasadzie szlachta nie uznawała. Podobnie reagowała na wszystkie pomysły na przykład orderowe. Na zachodzie Europy, we Francji, w Anglii, w Hiszpanii już dawno królowie przyznawali przeróżne ordery i inne odznaczenia. W Polsce nie, nie. W Polsce szlachta się nie zgadzała, no z tego prostego powodu, że uważała, że to będzie różnicować. Tak? Jeden będzie miał order, a drugi nie będzie miał.
A drugi nie.
A przecież oni są sobie równi, tak? Bo wszyscy członkowie stanu szlacheckiego są sobie równi.
No tylko mają różny status majątkowy.
No, a to zupełnie osobna sprawa. O tym mówiliśmy wielokrotnie. Natomiast polityczny mają taki sam.
No tak.
To jest ten paradoks polskiego systemu. W większości krajów europejskich w tym samym czasie było tak, że te rodziny szlacheckie, które traciły majątek z różnych powodów, właściwie wypadały poza obręb szlachty. Bycie szlachcicem oznaczało pewną pozycję majątkową. Nie było innej możliwości. U nas była. To również wynikało zresztą z takiego bardzo ideologicznego traktowania tej podstawowej zasady równości i wolności. No ale z czasem, z czasem to się zaczęło zmieniać. I posłuchajmy, co na temat orderów pisze nieoceniony ksiądz Jędrzej Kitowicz w opisie obyczajów zapanowania Augusta III. Order polski był tylko jeden, Orła Białego. Ustanowiony od Augusta II, rzadko któremu z panów polskich był dawany i tylko takim, którzy intratę roczną krociami tysiąców lub milionami rachowali.
Ku końcu panowania Augusta III zagęściły się ordery, które graf Bryl, minister królewski, pod pokrywką wycieńczonych wojną pruską skarbów królewskich przedawał. Od możnych i pragnących tej błyskotki, biorąc po 10 i więcej tysięcy czerwonych złotych. Wszakże gdy ten towar wielkiego pokupu nie miał, a żądza pieniędzy jako rzeczy najlepszych na świecie w ministrze rosła, spadła dużo cena. Można było na ostatku dostać orderu za 1001 i mniej czerwonych złotych. Oprócz taksy orderu, jeszcze biorący order musiał wyszyplać kilkadziesiąt czerwonych złotych na kamerdynera królewskiego, dźwiernych i lokajów, którzy każdemu biorącemu order powinszować tego honoru, jedni po drugich przychodząc i po kilkanaście dukatów wyłudzając, nie opuścili, co wszystko z taksą orderu uczyniło wydatku do 200 czerwonych złotych. Tutaj powiedzmy od razu, że to było coś nowego. Tak? To już jest XVIII wiek.
No tak.
August II, który się w ogóle nie przejmował szlachtą, to wiemy przecież doskonale, po prostu wprowadził ten order, nikogo nie pytając o zdanie. No, on się przynajmniej nazywał Orła Białego, tak? Czyli odwoływał się do naszej symboliki narodowej. Nawiasem mówiąc, Konradzie, to jest ten sam order, który do dzisiaj jest najwyższym polskim odznaczeniem. Chociaż oczywiście zasady jego przyznawania są zupełnie inne.
Nieco inne.
Nie ma tutaj tego aspektu finansowego. Natomiast niewątpliwie jest aspekt polityczny. To znaczy, tak jak królowie przyznając te ordery na początku tym najmożniejszym panom, tak, jest o tym mowa, milionowym panom, no chcieli ich dla siebie pozyskać. Tak i obecnie każdy kolejny prezydent, bo to prezydent przyznaje ordery, ma swoją politykę, tak. Jeden daje prawicy bardziej, drugi daje bardziej lewicy, więc to aż tak bardzo się znowu nie zmieniło. No tyle tylko, że oni nie muszą wnosić tej opłaty za ten order. Wtedy to jednak była no, ogromna różnica, czy się ma order, czy nie ma. Wręcz pisano pan orderowy. Jeżeli taki możny szlachcic, no z jakichś powodów, no na przykład z powodu lenistwa, tak, nie piastował żadnych urzędów, no nie spieszyło mu się na te sejmiki, nie chciało mu się do Warszawy jeździć, pełno było takich, ale był bogaty, no to sobie załatwiał ten order, po czym? Pan orderowy do każdej sukni miał przyszytą gwiazdę, nawet i do płaszcza i kierei, ledwie nie do szlafroka, aby go wszędzie i zawsze znać było, że jest orderowym. Kiedy wychodził na publiczny widok, zawsze musiał mieć ze sobą jaką asystencją, przynajmniej dwóch lokajów. A taka mała asystencja tylko uchodziła przy samej gwiaździe, Bo kiedy pan zawdział order na wstędze błękitnej z prawego ramienia na lewy bok zawieszony, to w ten czas i z przodu, i z tyłu otaczała go kawalkada. W ten czas on sam i wszyscy dworzanie jego musieli być przy orężu, to jest przy szabli albo szpadzie. To byli panowie orderowi. Potem w ich nekrologach na przykład pisano, że tam wielki pan na dobrach taki, tak, pan orderowy, tak? Nie był generałem, nie był starostą, nie był podkomorzem, ale był panem orderowym.
Ale był panem.
I to było właśnie osiągnięcie tego celu, którego tak bardzo nie chciała ta równa teoretycznie sobie szlachta. Oni się coraz bardziej wyróżniali, ale XVIII wiek to już jest ten czas właśnie, kiedy rosną te domy szlacheckie, rosną dwory, reszta szlachty maleje, karleje, ubożeje, no a panoszą się panowie orderowi. A jak to było w szczegółach, powiemy Państwu za tydzień. Zapraszamy.